Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj niestety znowu pogoda uniemożliwia wędkowanie, dlatego kontynuujemy cykl vlogów, a dzisiaj porozmawiamy sobie o sprzedajnych wędkarskich youtuberach, czyli czy każdy wędkarski youtuber się sprzedaje, dlaczego to robi, jakie są sposoby na to, żeby na tym wędkarskim YouTubie się sprzedać, kogo najbardziej z tej okazji boli dupa oraz czy jesteście robieni w bambuko, no i czy firmy i marki wędkarskie do czegokolwiek youtuberów zmuszają. Zapraszam do oglądania. Kiedyś to były czasy, kiedyś wędkarski YouTube to była tylko pasja, wszyscy nagrywali tylko z pasji, nikt nie myślał o zarabianiu pieniędzy. Jest to oczywiście poniekąd bzdura. Faktem jest, że kiedyś, kiedy zakładało się kanał na YouTubie, szczególnie na wędkarskim YouTubie, a ja już parę lat na tym YouTubie funkcjonuję, większość nie myślała o tym, żeby zarabiać na tym YouTubie pieniądze, tylko robiła to faktycznie z pasji. Ale czy faktycznie tak było? Otóż nie do końca, bo nawet ci, którzy założyli kanały z pasji, prędzej czy później zaczęli zastanawiać się nad tym, jak tą swoją pracę na tym YouTubie monetyzować. Choćby dlatego, że większość z nas po jakimś czasie zorientowała się, że taka działalność na YouTubie również niesie ze sobą jakieś koszty. Trzeba było kupić kamery, trzeba było kupić jakieś mikrofony. To wszystko nie było aż tak dostępne jak teraz, że możemy nagrywać to zwykłym telefonem. Więc te koszty jakieś tam trzeba było ponieść, trzeba było ponieść koszty muzyki, koszty programów i tak dalej, i tak dalej. I w pierwszej kolejności wielu z nas zaczęło zastanawiać się, jak sobie chociaż te koszty zredukować, jak sobie jakby zrekompensować ten wkład, który poczyniliśmy właśnie po to, żeby te kanały funkcjonowały. A jako że YouTube w innych branżach był o wiele do przodu w porównaniu do tej branży wędkarskiej, to tam już było widać, że na tym YouTubie można zarabiać. Więc w naszych głowach, myślę, że w większości YouTuberów, ja nie mówię oczywiście o wszystkich, bo ja nie wiem, jak się inni kierowali, wiem tylko, no, że niektórzy, bo z niektórymi na ten temat już wtedy rozmawialiśmy, już nam w głowie gdzieś tam świtało, że może by tą pasję fajnie było właśnie zmonetyzować, zacząć robić to, co myślę większość z nas chciałaby robić, czyli połączyć naszą pasję z pracą, bo jak to mówią, jak nie będziesz, jak będziesz robił w życiu to, co kochasz, to nigdy nie będziesz pracować. Tak więc nie jest prawdą, że nikt kiedyś nie myślał o zarabianiu, bo myślę, że większość z nas już o tym zarabianiu zaczęła myśleć. Problem tylko polegał na tym, że nie było możliwości, żeby na tych kanałach zarabiać. Faktem jest, że już wtedy był ten cały mechanizm AdSense'a, można było zarabiać na wyświetleniach, tylko wtedy tych wyświetleń wszyscy mieliśmy bardzo mało. Stawki na tym YouTubie w porównaniu do tego, co jest teraz, były o wiele mniejsze, więc były to naprawdę, uwierzcie mi, mega groszowe sprawy. Oczywiście wielu z nas to już trochę podkręcało.
Jedną z najbardziej motywujących rzeczy, jeżeli wykonujemy jakąś pracę, jest po prostu pieniądz. Więc ten pieniądz, jeżeli gdzieś tam się pojawiał, on był nawet malutki, to już nas łechtał, już nas motywował, już powodował to, że widzieliśmy możliwości rozwoju i kontynuacji tego, co zaczęliśmy. Więc kiedyś siłą rzeczy nie mogliście widzieć tak komercyjnych działań jak w dniu dzisiejszym, bo po prostu nie były one możliwe. Firmy, marki nie miały świadomości, że jest to platforma, która całkiem fajnie sprawdza się właśnie w marketingu, marketingu internetowym, więc te współprace były albo bardzo liche, mizerne, z reguły te firmy też nie wiedziały, jak się w tym poruszać, nie widziały korzyści, więc tych współprac najzwyczajniej w świecie nie było i wtedy na tamten czas wielu sprzedało się, jak to się mówi, za czapkę i wędkę, bo zdarzało się, że ktoś tam otrzymywał jakieś naprawdę drobne granty, fanty za to, żeby coś tam na tym YouTubie pokazać. Tutaj taka mała ciekawostka dla tych, którzy śledzą moje działania w internecie jeszcze za czasów poprzedniego kanału Wędkarskiej Tuby. Wielu z Was twierdzi, że ja i Artur na tamten czas nie chcieliśmy komercjalizować naszych działań. Dopiero gdy ja zostałem sam, to wtedy zacząłem tą komercjalizację. Wyprowadzam Was z błędu. Wtedy oboje myśleliśmy o komercjalizacji, tylko nie mieliśmy takich możliwości, więc jeżeli dzisiaj obydwoje byśmy do tego momentu dotarli, to obydwoje byśmy te działania podejmowali. Ci, którzy dotrwali do czasów, kiedy ta komercjalizacja zaczęła pokazywać się na wędkarskim YouTubie, a mówię dotrwali, bo mija, to minęło bardzo wiele lat, zanim pewne możliwości zaczęły się pojawiać. Wymagało to bardzo dużo determinacji, wymagało to bardzo dużo pasji, bo wielu niestety w trakcie, pamiętam bardzo dużo kanałów, które po prostu gdzieś tam zaczynały i po jakimś czasie odpadały. Bo jeżeli, tutaj wyjaśnienie też dla tych, którzy uważają, że zarabianie na YouTubie jest sprawą bardzo prostą, wyprowadzam was z błędu. To jest masa pracy i umiejętności, które trzeba w to włożyć. I czasu, bardzo dużo czasu. W przypadku naszego wędkarskiego YouTube'a to było naprawdę bardzo dużo czasu, więc to nie jest tak, że sobie wchodzimy na YouTube'a, produkujemy filmy i zaczynamy na nich zarabiać. Jeżeli ktoś tak myśli, proponuję spróbować i po pół roku wrócić tutaj i napisać komentarz, jak wam poszło, ileście milionów zarobili. I tak jak mówię, po czasie pewne możliwości zaczęły się pojawiać, pewne drzwi zaczęły się otwierać i youtuberzy po prostu zaczęli z tych możliwości korzystać. Czy jest w tym coś złego? Ja uważam osobiście, że nie. Po pierwsze, wszyscy żeśmy też trochę kalkulowali, ile pracy, ile zasobów, ile wiedzy musieliśmy włożyć w to, żeby produkować treści przez ileś tam lat, więc najzwyczajniej w świecie po jakimś czasie we wszystkich nas pojawiła się chęć zwrotu tych kosztów. To po pierwsze. Po drugie, tak jak mówię, chyba nie ma nic piękniejszego jak zarabianie na pasji, zarabianie na tym, co się kocha. Jeżeli mam do wyboru tyranie gdzieś w biurze, a robienie tego, co sprawia mi naprawdę przyjemność, To jak myślicie, co wybieram? Myślę, że o motywacji i dlaczego wędkarscy youtuberzy się sprzedają, no nie ma co już więcej dyskutować, bo myślę, że sprawa jest prosta. Teraz, czy wszyscy wędkarscy youtuberzy się sprzedają? Ja myślę, że tak. Jeden to robi na większą, drugi to robi na mniejszą skalę. Jedni wchodzą w współpracę z firmami, gdzieś tam wchodzą, yy, stają się jakimiś konsultantami, więc mają za to jakieś profity. Bo mówimy tutaj o wynagrodzeniu, bo do dzisiaj funkcjonuje też coś takiego jak wynagrodzenie w sprzęcie. Niektórym to odpowiada, bo są tacy, którzy też jakby nie chcą pieniędzy za to, chcą po prostu mieć zabezpieczone jakby to zaplecze sprzętowe, jeżeli chodzi o wędkarstwo. Yy, więc jakby myślę, że wszyscy, którzy funkcjonujemy na YouTubie na dzień dzisiejszy, w jakiś tam sposób się sprzedajemy. Ja obserwuję inne kanały, widzę, co na tych innych kanałach się dzieje i widzę, że w zasadzie na każdym z nich mamy do czynienia z monetyzacją w taki czy w inny sposób, bo właśnie jakie są sposoby na to, żeby monetyzować swoje działania na wędkarskim YouTubie? Na pewno są to wyświetlenia i cały system AdSense, czyli te, te, te wynagrodzenie finansowe za wyświetlenia. Tutaj chyba nie wiem, czy jest jakiś kanał, który ma to wyłączone. No każdy chociaż mniej lub więcej chce z tych wyświetleń zarobić. Ja nie mówię, że wszyscy mają parcie, żeby yy, zarobić nie wiadomo ile, ale każdy jakiś tam grosz chce sobie też przytulić. Są to wszelkiego rodzaju lokowania produktów, które też występują u mnie na kanale, występują również na innych kanałach i to też bardzo dobrze widać. Są różne współprace właśnie na zasadzie wspierania przez marki, są różne współprace na zasadzie jakichś linków odsyłających ze sklepami wędkarskimi, więc tych możliwości na dzień dzisiejszy jest sporo, tylko cały czas wszystkich tych, którzy może napalaliby się, że wystarczy wejść na wędkarskiego YouTube'a i zarobi się tam nie wiadomo ile, to chciałbym troszeczkę sprowadzić w świat realny. To nie jest tak, że zaczynacie nagrywać i wszyscy się do was zgłaszają i czerpiecie z tego nie wiadomo jakie profity. Uwierzcie mi, że trzeba się jednak trochę w tym wszystkim napracować. Czy wy jako widzowie jesteście przez to robieni w bambuko? Nie mogę się wypowiadać za wszystkich youtuberów, którzy nagrywają. Nie mogę się wypowiadać za wszystkich tych, którzy wchodzą w jakieś współpracę. Mniej więcej rynek znam, mniej więcej obserwuję to, co się dzieje. Ja ze swojej strony, na bazie swoich doświadczeń i tego, co obserwuję i tego, co wiem, jak to w branży wygląda, nie widzę, żeby ktoś z youtuberów wciskał wam jakąś naprawdę mega ciemnotę. Znam wiele youtuberów, wielu youtuberów, znam wiele tematów, które gdzieś tam były odrzucane przez wielu, bo po prostu tego tematu nie czuli i ja sam po sobie to jakby mogę powiedzieć tak, no w stu procentach też wiem, że to nie jest tak, że łapie się każdą srokę za ogon.
Nie wyobrażam sobie robić tego, bo musimy wrócić jeszcze do początku, kiedy ja powiedziałem, że kiedyś kanały zakładało się z pasji. Dzisiaj również pasja, myślę, u większości z nas jest na pierwszym miejscu. Nie wyobrażam sobie robić tego, a jest to taka, powiedzmy sobie, jest to takie zajęcie, no to nie jest ciepłe biuro, gdzie sobie siedzimy i pijemy kawę i coś tam sobie podłubiemy na komputerze. Jest to praca, która wymaga dużo ruchu, która wymaga dużo kreatywności, która wymaga ciągłego wymyślania, która wymaga umiejętności montażowych, graficznych, dźwiękowych, yy, filmowych i tak dalej, i tak dalej. Więc tam cały czas też się trzeba czegoś uczyć, też się trzeba cały czas rozwijać, do tego warunki, yy, no czasami w deszczu, w zimnie, więc nie wyobrażam sobie, żeby uprawiać naszą pasję yy, i robić jakieś naprawdę lipy, które będą nam uprawianie tej pasji i uprawianie tej pracy, nazwijmy to, uprzykrzać. Dlatego ja nie widzę, żeby jakaś straszna lipa działa się na wędkarskim YouTubie. I, nie, i ja wiem też to po sobie, że wiele tematów, bo ja wiem, że wy widzicie to, co widzicie, oceniacie w komentarzach czasami bardzo brutalnie również moje działania, czy też innych kolegów, czy koleżanek, youtuberów, ale wy widzicie tylko jedną stronę medalu. Zaraz sobie jeszcze o tym porozmawiamy przy okazji właśnie tego, czy firmy i marki wędkarskie do czegoś nas, youtuberów, zmuszają, bo taka fama też gdzieś tam w komentarzach idzie, że my no, jesteśmy zmuszani do pokazywania czegoś. Więc do tego sobie zaraz wrócimy. A jeżeli chodzi o produkty, o rzeczy, o współpracę, o marki, to tak jak mówię, nie wyobrażam sobie, żebyśmy mieli sobie my jako youtuberzy uprzykrzać tą całą naszą pracę, to całe nasze zajęcie i w tym wszystkim uprawianie pasji, robiąc coś czy obcując z czymś, co będzie nam kompletnie nie leżeć. Zresztą tak jak widzicie, u mnie jest wiele tematów, które ja wam pokazuję i ja je potem normalnie w moim codziennym wędkowaniu i na innych filmach używam. Więc to jest chyba też jeden z dowodów na to, że mnie po prostu te produkty nie męczą. Dostawałem propozycję na przykład lokowania na kanale yy, gry mobilnej. Jakiejś tam wędkarskiej gry mobilnej, nie pamiętam już, co to było dokładnie. Powiem szczerze, że się nawet za bardzo w temat nie zagłębiałem, bo uznałem, że to nie jest w ogóle temat dla mnie, a przede wszystkim nie chcę wam tego wciskać, bo no, ja raczej skupiam się na tym, co mogę zrobić nad wodą yy, i jakby gry nie do końca do mnie przemawiają, więc to był temat, który zdecydowanie odrzuciłem. Były jakieś tematy poboczne, jakieś tematy takie dziwne, motoryzacyjne, jakiś firm, które ściągają jakieś samochody, były też takie propozycje, też to odrzucałem. Były jakieś propozycje na przykład odzieży z jakichś marek niewędkarskich, które jak zobaczyłem, to stwierdziłem, że jest to po prostu chińska szmata i ja nie mam zamiaru tego pokazywać, ani w tym chodzić ubrany, bo wszystko, co pokazuję, też wiąże się z tym, że ja tego używam, A tak jak powiedziałem, nie bardzo odpowiada mi używanie czegoś, z czym ja się będę męczył, to przede wszystkim, a po drugie pokazywanie Wam tego jako fajny produkt. Jeżeli decyduję się coś pokazać, to muszę mieć w sobie przekonanie, że jest to warte pokazania. I takim przykładem jest na przykład, i tutaj właśnie zrobimy sobie szczyt szczytów w materiale dotyczącym sprzedajnych youtuberów, zrobimy sobie lokowanie produktu. Zrobimy je sobie, liczę na to, że dotrwacie, przetrwacie to lokowanie, bo to, że wy jakby uczestniczycie i też niezależnie od tego, co potem z tym zrobicie, jakby godzicie się na to, że na kanale u kogoś są jakieś pewne lokowania, to wy też w ten sposób dajecie wsparcie dla tego kanału. Miejcie tego świadomość, że ktoś was nie prosi o pieniądze, tylko prosi was, żebyście zobaczyli, co on ma wam do zaproponowania. Wasza obecność jest wsparciem kanału. I tak jak wiecie, bo to też czasami wywołuje kontrowersje, ja używam echosondy Deeper. Za chwilę sobie o tym Deeperze trochę porozmawiamy, bo jest właśnie fajna okazja, żebym wam powiedział, jak można go użyć sobie w okresie zimowym, a przy okazji powiem wam też parę zdań na temat tego, i to będzie taki przykład, dlaczego na tego Deepera w ogóle się zdecydowałem. Ale to chodźcie na chwilę na zewnątrz, coś wam najpierw pokażę. Słuchajcie, tak jak widzicie, zobaczcie, zasypało śniegiem i niestety zbiornik, który miałem upatrzony, że w tym roku połowię sobie na nim sandacze. Chciałem wam też tutaj parę tematów pokazać. To jest też jedna z przeszkód przy produkcji właśnie kanału wędkarskiego, że miałem no, gdzieś tam trzy cztery tematy, to właśnie takie sandaczowo-szczupakowe, a niestety zobaczcie, przyszedł lód i ten lód uniemożliwił mi wędkowanie, dlatego niestety te tematy będę musiał zostawić na kiedy indziej, ale jest to doskonała okazja do tego, żebym właśnie jakby kontynuował temat Deepera, który używam. Ja mam tu akurat ze sobą Deepera Pro Plus dwa, jak wiecie, ostatnio używam Deepera Chirp Plus dwa i właśnie z tej okazji, że idzie zima, zbiorniki już zaczyna skuwać lód, bo ta echosonda ma w sobie tryb łowienia podlodowego. Jak wiecie, ja używałem tej echosondy wielokrotnie na rzekach, używałem jej na wodach stojących, czy to przy okazji spławika, czy to przy okazji spinningu. Ją naprawdę bardzo fajnie w różny sposób można wykorzystać i przy wędkarstwie podlodowym ona również jakby to jest takie urządzenie, które cały rok możecie używać, bo ona również ma tryb właśnie łowienia spod lodu. Przełączacie sobie odpowiedni tryb na wędkarstwo podlodowe, kładziecie sobie to w przerębel i macie obraz tego, co dzieje się tam pod spodem i możecie sobie też za pomocą tego deepera łowić ryby. A teraz jest fajna okazja do tego, żeby taki zestaw nabyć. Pamiętacie, ja pokazywałem zestaw taki, który zawiera jakby echosondę Chirp plus dwa plus komin wędkarski.
który tam też na zimę Wam się przyda, plus okulary polaryzacyjne Westina i ten zestaw cały czas do końca roku jest dostępny. To, co tak jak kiedyś kupowaliście Chirpa, to w tej samej cenie tego Chirpa macie teraz dodatkowo jeszcze okulary i ten komin. Same te okulary, jak kojarzę, kosztują ze trzy stówki, bardzo fajna sprawa, też na zimę, na słoneczne dni jak najbardziej. Także Fish Spotter Kit możecie sobie zakupić. Jak wiecie też Deeper to jest też aplikacja. Na aplikację też do dwudziestego szóstego grudnia jest fajna promka. Wszystkie szczegóły, to jest aplikacja, którą, o którą też bardzo często pytaliście, gdzie ja te mapy batymetryczne wyszukuję, gdzie jestem nad wodą i sobie o, obracam telefonem i patrzę sobie, jakie jest ukształtowanie dna, bo tam jest całe mnóstwo tych map. Więc na tą aplikację też, też jest promocja, ale wszystkie szczegóły znajdziecie już w opisie tego filmu i tam Was przekierowuję. Kliknijcie sobie, poczytajcie, zobaczcie. Być może Was to zainteresuje. Wracam do samochodu, bo jest zimno i zaraz kończymy temat sprzedajnych youtuberów i na przykładzie tego właśnie lokowania jeszcze parę słów chciałbym Wam powiedzieć. Temat jest jeszcze taki, że widzicie, że to lokowanie jest takie trochę na sucho, bo więcej opowiadam i gdzieś tam przebitkami operuję, ale niestety ten lód jest jeszcze za cienki, żebym Wam pokazał, jak ta echosonda działa z lodu. Jak już będzie na tyle gruby, to sobie wejdziemy i wtedy zrobimy kolejne lokowanie z pokazaniem, jak to działa. I teraz po pierwsze, to, że uczestniczyliście w takim lokowaniu produktu, jednym z wielu, które na moich kanałach, na moim kanale się pokazuje, jest dla mnie wsparciem. To, że to oglądacie, nie musicie tego kupować, nie musicie w nic klikać, ja jakby do niczego nie przymuszam, ale samo to, że godzicie się na to, że na moim kanale są te lokowania, są te współprace, to jest to wasza forma wsparcia dla mojej działalności i jest to dla mnie możliwość późniejszego rozwoju, no bo właśnie jak ja sobie te działania monetyzuję i jakby w tej monetyzacji dochodzę do pewnego poziomu, gdzie nie muszę już zajmować się innymi sprawami, to jestem w stanie bardziej skupić się na produkcji kanału, więc tych filmów jest więcej. Zresztą tak, tak jak zauważyliście, w tym roku filmów jest zdecydowanie więcej. To między innymi dzięki temu i to między innymi właśnie dzięki Wam, dzięki temu, że oglądacie mój kanał, oglądacie te lokowania, ja później mogę w te różne współprace wchodzić. To jest jakby taki efekt. Druga sprawa, tak, taką, która wielu jakby boli yy, i, i wiele osób zarzuca, że ta komercjalizacja, yy, że tutaj się pokazuje jakieś bzdury i to nie tylko u mnie na kanale się pojawia. Wyjaśnijcie mi jedną rzecz. Na jakiej podstawie ktokolwiek uważa, że youtuber, który pokazuje wam jakiś produkt, chce was zrobić w ciula. Przecież na dłuższą metę nie ma to najmniejszego sensu. Na dłuższą metę może to doprowadzić do tego, że kanał przestanie istnieć. Na dłuższą metę może to doprowadzić do tego, że no po prostu to się wszystko nie zepnie. Nie ma sensu, nie ma logiki w tym, żeby wciskać wędkarzom kit, żeby youtuber wciskał wędkarzom kit. To nie ma po prostu sensu, jeżeli ktoś myśli o tym, żeby faktycznie poważnie, regularnie i przez długi okres czasu kanał prowadzić. Cały czas zaznaczam, że mówię tu z własnej perspektywy, ja nie mogę mówić za wszystkich youtuberów, ja tylko mówię, że w moim odczuciu nikt takich rzeczy nie robi i, i no ja na pewno takich rzeczy nie robię. I właśnie przykład tego Deepera jest taki, ja wiem, że wielu jakby, bo problem też polega na tym, że wielu widzów, mam wrażenie, nie do końca rozumie, o czym ja mówię, na przykład przy okazji pokazywania echosondy Deeper. Ja nigdy nie powiedziałem, że jest to echosonda, która zastąpi wam urządzenie jakieś takie z wielkim telewizorem, echosondę z bocznymi sonarami. Nie, bo to jest w ogóle inny typ urządzenia. To jest urządzenie mobilne, to jest urządzenie, które mogę sobie schować do kieszeni, to jest urządzenie, które mogę użyć sobie łowiąc z brzegu, łowiąc na spławik, łowiąc na spinning, łowiąc właśnie spod lodu. Jest też taka możliwość, więc jak już je mam, to mogę sobie je podpiąć do łodzi, ale nigdy nie powiedziałem, że to jest zamiast. To jest po prostu urządzenie, które jest jakby dedykowane trochę do innych zadań i dające inne możliwości. I w mojej ocenie tutaj właśnie jakby na tym przykładzie tego Deepera, o którym też dzisiaj Wam mówię, ja uważam, że to jest naprawdę bardzo fajne urządzenie. Ono jest dopracowane, bardzo fajnie zrobione, bardzo fajnie funkcjonujące. Notabene te mapy w tej aplikacji Fish Deeper, które są, są naprawdę świetnie zrobione. Mi to urządzenie naprawdę w takim moim codziennym wędkowaniu bardzo pomaga i ułatwia. Więc jeżeli mam taką współpracę, urządzenie mi się fajnie używa, urządzenie mi pomaga w moim wędkowaniu, mapy są super, sam po prostu z tych map, tak mówiąc prywatnie, korzystam, to jaki miałbym mieć powód, żeby wam tego nie pokazać? Bo ja sobie myślę, że jeżeli to jest fajne, to ja wam chcę to pokazać. Oczywiście to jest wasza decyzja, czy się na to zdecydujecie. To jest wasza decyzja, czy macie taką potrzebę, żeby mieć takie urządzenie. To jest wasza decyzja, czy wam się to urządzenie przyda, czy w waszym wędkowaniu ono znajdzie zastosowanie. Bo ja do niczego nie zmuszam, ale to jest moja propozycja na to, że być może jest to coś fajnego, co właśnie w waszym wędkowaniu może wam pomóc. Nie wyobrażam sobie trzymać tutaj urządzenie, co do którego nie miałbym przekonania. Nie wyobrażam sobie trzymać tu urządzenie, które w tak zwanych materiałach reklamowych, sponsorowanych wam pokazuję, a później odkładam w kąt i nie chcę na to patrzeć i nie chcę tego używać. Nie, ja to używam nawet jeżeli nie produkuję materiału takiego sponsorowanego. Więc jakby na tym cały pic polega. I nie wyobrażam sobie, żeby jakiś youtuber godził się na pokazywanie szajsu i później z tym szajsem się męczył. I tutaj przechodzimy też płynnie do kolejnego tematu, czy marki i firmy wędkarskie do czegoś nas zmuszają jako youtuberów. Słuchajcie, nie wiem, jak to jest u innych youtuberów, bo ja nie widziałem ich, ich umów, jakby też za bardzo nie wnikam te tematy, bo to jest każdego indywidualna sprawa. Na bazie własnych doświadczeń i doświadczeń kilku youtuberów, z którymi trochę bardziej otwarcie na te tematy rozmawiam, to powiem wam tak, że nie słyszałem i ja przynajmniej nie miałem do czynienia z sytuacją, w której marka czy firma wędkarska coś by narzucała. To nie wygląda tak, jakby się niektórym wydawało, że dzwoni gość z firmy X, mówi, że coś by chciał u nas zalokować i słuchaj, pokaż to, pokaż to tak, pokaż to tak, powiedz tak, powiedz o tym tak i powiedz o tym tak i to ma ci się podobać i musisz opowiadać w superlatywach. Nigdy w życiu mi się taka sytuacja nie zdarzyła. Jeżeli by się zdarzyła, przepraszam, raz jeden, dawno temu, jeszcze właśnie za czasów wędkarskiej tuby była taka sytuacja, gdzie pan z jednej firmy bardzo mnie przekonywał, raz, żebym pokazywał produkty, które w ogóle nie są tożsame z moim wędkowaniem, z moim sposobem na wędkowanie, a dwa, no żebym mówił tam rzeczy, co do których nie miałem przekonania. I tego też nie wiecie, no bo skąd macie to wiedzieć? Ja osobiście odmówiłem, bo to uważałem, że to nie jest temat dla mnie. Natomiast jeżeli wszystkie te lokowania, które widzicie, nigdy nikt mi nie powiedział, co ja mam na filmach mówić. Oczywiście zwraca, zwraca się czasami uwagę na to, że na przykład marce zależy, słuchaj, zależy nam, żebyś o takich parametrach odpowiedział. Tak jak teraz właśnie na przykładzie tego Deepera, yy, jest ta promocja, która uważam, że jest fajna, no bo naprawdę dostajecie fajne okulary i fajny komin w cenie normalnego chirpa, yy, więc jakby powiedz o tym, że coś takiego mamy. Spoko. Jest czasami prośba, żeby o pewnych parametrach opowiedzieć, ale nigdy nikt nie mówił, powiedz, że to jest super, powiedz, że ci się fajnie na to łowi, powiedz, że to jest w ogóle mega najlepszy produkt na rynku. Nigdy nie miałem do czynienia z taką sytuacją. Zawsze od wszystkich osób, firm, marek, z którymi współpracuję, słyszę, że z reguły mam też prawo wyboru. Nikt mi nie narzuca, jakim sprzętem ja mam łowić. Wiecie, że współpracuję z Savage Gearem. Tam mi nigdy nikt nie powiedział, co ja mam pokazać, na co ja mam łowić, czego ja mam w danym filmie użyć. Tak samo było z firmą Jackson, tak samo było z różnymi innymi markami. Zawsze było tak, Paweł, spójrz sobie w nasz katalog, zobacz, co by ciebie interesowało, wybierz sobie pod swoje łowienie. I zawsze to omawialiśmy w ten sposób, że to ja Sugerowałem i, i jakby proponowałem, co ja chcę użyć. Firmy się na to godzą, dostaję ten produkt i słyszę, powiedz tak, jak uważasz. Jeżeli byłaby sytuacja, że stwierdzam, że to jest jakaś padaka, to po prostu mówię, że to jest padaka i nie chcę tego promować, bo nie chcę ludzi robić w ciula. Wszystko to, co pokazuję. Wyobrażacie sobie sytuację, w której ja trzeci rok z rzędu współpracuję z Savage Gearem i miałbym łowić na produkty, które mi nie odpowiadają? Przecież to jest jakiś kompletny nonsens. Wyobra- wyobrażacie sobie, że już też drugi rok z rzędu pokazuję wam deepera, w którego na przykład kompletnie nie wierzę i którego nie chcę używać? Przecież ja bym się zamęczył, ludzie, zamęczyłbym się tym. Więc nie jest tak, jak niektórzy twierdzą, że o, pokazuję, bo tak mu każą mówić. To jest tylko wasza bujna wyobraźnia i tutaj też dochodzimy do kolejnego punktu, dlaczego niektórych boli dupa. Dlaczego niektórych tak to mm, gdzieś tam mierdzi. Mam świadomość tego, że komercjalizacja w dzisiejszym świecie poszła naprawdę daleko. Ja też to widzę i mi też nie do końca się pewne rzeczy podobają, bo w pewnych branżach widzę, że to przekracza pewne granice i też tracę zaufanie, też te osoby tracą wiarygodność. No jakby jest tego trochę za dużo i czasami jest to pokazywane w sposób taki, że ewidentnie widać, że tam jest jakiś skrypt ułożony do tego, w jaki sposób dana reklama ma przebiegać. Tutaj nie ma żadnych skryptów, nie ma żadnych scenariuszy, jest pełna dowolność. Jak coś chcesz robić, to robisz, jak nie chcesz czegoś robić, to po prostu tego nie robisz. Nie wiem, ja wiele w tych komentarzach widzę, że w ogóle jakby ludzie nie rozumieją tego, o czym ja mówię. Nie, nie wiem, czy to jest zazdrość. Nie mam pojęcia. Trochę w zasadzie nie odpowiem wam na to pytanie. To jest trochę teraz pytanie do was. Dlaczego czasami właśnie tak silnie krytykujecie tego typu działania? I poniekąd trochę, no gdzieś tam tym youtuberom te skrzydła obcinacie. Poza tym możliwości współpracy z różnymi markami uważam, że niosą też za sobą taką korzyść. Raz, że youtuber ma dostęp do jakby szerszej gamy sprzętu, może sobie różne sprzęty poużywać, bo jakby to, co my pokazujemy, to jest jedno, a tak naprawdę od was zależy decyzja, czy się na coś zdecydujecie, czy nie. Nie zmienia to faktu, że zawsze na tych wszystkich kanałach po prostu najzwyczajniej w świecie macie możliwość zobaczyć w akcji coś, czego normalnie byście w akcji nie zobaczyli. Więc myślę, że jest to też dla was jakaś informacja, czasami może pomagająca dokonać wyboru, czasami może rozświetlająca pewne sprawy, więc jest w tym mimo wszystko jakaś korzyść. Nie jest tak, że wszyscy chcą wam, was oszukać. Ja wiem, że jest grono ludzi, które uważa, że cokolwiek się nie powie, to ci ludzie bardzo czują się oszukani i zrobieni w, kuń, w konia. Ale pytanie, czyj to jest problem? Nas, youtuberów, czy właśnie takich ludzi?
O, jakaś pani przyszła pooglądać, co się dzieje nad wodą. Jeżeli będziecie mieli takie życzenie, temat oczywiście możemy kontynuować, bo dzisiaj, chociaż trochę się nagadałem, to tak naprawdę temat liznąłem, więc jeżeli macie jakiekolwiek pytania, dajcie znać w komentarzu i dajcie znać w komentarzu, co wy o tym wszystkim myślicie. Tak jak to było przy okazji ostatniego materiału o składkach P Z W, tak również tutaj potraktuję trochę ten materiał też badawczo. Jakie są wasze opinie, żebym gdzieś na przyszłość mógł wam ewentualnie na jakieś wątpliwości odpowiedzieć. A tymczasem, słuchajcie, jadę montować ten materiał i no zobaczymy, jak to będzie dalej z sezonem. Na razie lód, na który wejść nie można. No cóż, to jest najgorszy okres właśnie. To jest najgorszy okres dla, dla youtubera, dla wędkarza w ogóle, nie? Bo nie mamy co łowić, a dla youtubera to już w ogóle. Pozdrawiam, do zobaczyska.